San Antonio Spurs kontra Dallas Mavericks. To pierwszy mecz, który będziemy zapowiadać. Dallas Mavericks nie wygrali z San Antonio od siedemnastego marca dwa tysiące dwunastego roku. Mają za sobą przeciwko Mavericks dwa kolejne sezonowe sweepy, więc tutaj faworyt wydaje się dość jasny, no ale może jednak. Kto będzie największą siłą i ewentualnym kluczem do zwycięstwa Mavericks w pojedynku z, mi- z wicemistrzami N B A?
Zaskoczę was i powiem, że ktoś z Wurzburga. Ktoś z, z Wurzburga będzie, ale tak już poza oczywistością, bo myślę, że Dirka to wszyscy typują. Myślę, że on zagra niezłą serię po raz kolejny z Timem Duncanem, chyba siódmy raz w playoffach, czy tam szósty w swojej karierze. Brandon Wright. Brandon Wright może być takim trochę X-faktorem dla, dla Mavericks, dlatego że oni nie mają zbytnio kim chronić tej obręczy. Samuel Dalembert ma swoje lata, a Brandon Wright już w tym sezonie pokazywał, że potrafi to robić. Więc jeżeli Dirk będzie grał dobrze, Monta zagra jakiś dobry mecz, się tam rozgrzeje i Brandon Wright zaskoczy troszeczkę w obronie, to rzeczywiście Mavs mogą powalczyć nie o serię, ale o jakiś mecz. O jakiś mecz, bo myślę, że o tym tutaj należy rozmawiać. Nie wygrali chyba od dziewięciu meczów, czy tam od dziesięciu. Z, z, z Spurs sweep był w sezonie regularnym, żadnych bliskich meczów właściwie. Była taka dosyć kontro, kontrola prze, przez, przez San Antonio, więc myślę, że tutaj nawet jak Dirk by się bardzo starał, to więcej niż jeden mecz to i tak raczej nie, nie zdoła uciułać. Ale fajnie, że jest w playoffach.
Piotrek?
No nie, no tutaj jedyną osobą, która może robić różnicę na korzyść Dallas Mavericks jest Dirk Nowitzki. A jeżeli poza nim ktokolwiek, no to nie wiem, Shawn Marion może zagrać jakiś mecz dobry. Jak, jak się trafi taka sytuacja, że oprócz Dirka, który zagra, który zagra na trzydzieści punktów, trafi się zawodnik, który zagra na dwadzieścia pięć i to nie będzie Monta Ellis, tylko będzie Shawn Marion, Vince Carter, Jose Calderon, czy nie wiem, Devin Harris, to wtedy, to wtedy Mavericks mogą wygrać jeden mecz. Jakiekolwiek inny scenariusz niż cztery zero, cztery jeden, to będzie sukces Dallas, to będzie sukces e, trenera. No i niestety sukces Dirka, za które to, to jest słabe, że rozpatrujemy niedawnych jeszcze mistrzów N B A i drużynę Dirka Nowitzkiego, jednego z najlepszych zawodników w kategoriach sukcesu, jedno zwycięstwo w pierwszej rundzie playoff. No, no ale tak jest, no. Szkoda.
No to pewnie zaskoczy Was fakt, że Stephen A. Smith z E S P N obstawia tą serię jako największą szansę na upset w pierwszej rundzie. W ogóle.
Nie wiem, nie wiem, DeJuan Blair ma tam coś zrobić, nie wiem, zemścić się na Gregu Popowiczu i nagle robić dwadzieścia dwadzieścia co mecz?
No nie wiem. No nie wiem, no chyba najwyraźniej tak. No nie wiem, no Dallas jest słaby w obronie, tak? No Dallas, nawet Dallas może rzucić sto dwadzieścia punktów, ale sto dwadzieścia jeden straci. No nie ma kim zatrzymać, oni nie mają dobrego obrońcy. Mają Shawna Mariona, który ma już trzydzieści tam cztery lata czy ile. I naprawdę będą mieli koszmarny problem właśnie po tej drugiej stronie parkietu, bo nikt nie mówi, że oni nie rzucą wielu punktów, ale właśnie, że, e, że nie wybronią i to będzie ich problem i dlatego e, będzie im tak ciężko coś tu ugrać.
No właśnie, czy to, czy więc to ta fatalna defensywa Mavericks, fatalna pierwsza linia defensywy Mavericks będzie największą siłą San Antonio Spurs w tej serii?
Myślę, że tak, no bo powiedzmy sobie szczerze, Jose Calderon nie ustoi w grze jeden na jeden Tonemu Parkerowi. Monta Ellis tak samo. A później co będzie? Samuel Dalembert nie jest już na tyle dobrym zawodnikiem, żeby dobrze e, przesuwać się w obronie, a nawet jeśli to zrobi, to ani Dirk Nowitzki, no Shawn Marion jeszcze jak cię mogę, ale Dirk Nowitzki nie zdąży do tego, żeby przejąć e, Tima Duncana czy Tiago Splittera i Parker albo będzie miał odegranie na obwód do Danny'ego Greena, Kawhi'a Leonarda czy kogokolwiek tam innego, a jak nie, to sam skończy spod obręczy, no bo, bo nad Samuelem Dalembertem to się łatwo kończy, e, więc nie ma, nie ma po prostu siły. No, ta obrona zamęczy, zamęczy Dallas i tak jak Karol powiedział, rzucą sto dwadzieścia, stracą sto dwadzieścia jeden, bo, bo ktoś nie zdąży w obronie.
Dokładnie tak będzie i myślę, że to jest siła dla San Antonio, że Dallas jest słaby w obronie i San Antonio ma Tony'ego Parkera, który rzuca pięćdziesiąt cztery procent przeciwko Dallas, ma Timmy'ego Duncana, który zalicza osiemnaście i pół punkta, dwanaście i pół zbiórki, więc myślę, że tutaj będzie dosyć krótka historia i, i obawiam się, że nawet meczów wyrównanych nie będzie za dużo. Rzeczywiście dobrze życzę Dallas, ale, ale San Antonio jest zdeterminowane, żeby, żeby przejść do finałów, więc myślę, że nie będzie się tutaj bawiło w kotka i myszkę.
No to który według Was zawodnik San Antonio Spurs? Bo domyślam się, że to musi być zawodnik San Antonio Spurs. Może zostać M V P tej serii. Karol.
No Tony Parker, zdecydowanie Tony Parker. Jeżeli nie ma go kto zatrzymać, to jedyne co może go zatrzymać, to minuty na ławce w czwartej kwarcie, tak? I to, to może zatrzymać jego kampanię po M V P tej serii. pięćdziesiąt cztery procent gry, dwadzieścia trzy punkty, tam kilka asyst, czyli typowa linijka Tony'ego Parkera. Myślę, że tutaj nikt, może Timmy Duncan też by, by też być takim M V P, ale czy to będzie miało wielkie znaczenie? Chyba nie, bo myślę, że San Antonio nie będzie się musiało wspinać na sto pięćdziesiąt procent swoich możliwości, aby, aby tą serię wygrać i nie będzie potrzeba takich bohaterskich wyczynów z, nie wiem, trzydziestu pięciu czterdziestu punktów w jakimś spotkaniu, żeby, żeby, żeby wygrać tą serię.
No to żeby się nie powtarzać, Piotrek, zamiast M V P, kto będzie twoim X-faktorem w tym pojedynku?
Ktoś z trójki Manu Ginobili, Patrick Mills, Marco Belinelli. Któryś z tych trzech zawodników będzie wchodził z ławki i co mecz dostarczał ileś tam punktów. Niewykluczone, że każdy z nich dosta- zagra jeden taki mecz, w którym będzie tym najważniejszym zawodnikiem z ławki. E, także ja obstawiam tą trójkę na równi.
Okej, no to przechodzimy do, do pytań a propos naszej serii pomiędzy Spurs i Mavericks. E, pamiętacie jeszcze, jak trzy lata temu, gdy Spurs przegrywali z Memphis Grizzlies, mówiło się, że to był ich ostatni taniec po mistrzostwo. Jak myślicie, czy teraz mówienie o ostatnim tańcu w przypadku Spurs ma jeszcze jakiśkolwiek sens? Czy ta drużyna po prostu co rok przez najbliższe piętnaście dwadzieścia lat będzie się zjawiała w samej czołówce zachodu i będzie, będzie walczyła o mistrzostwa?
To nie jest ostatni taniec, nie ma sensu o tym mówić, bo nawet jeżeli Tim Duncan skończy karierę po tym sezonie, a chyba nie, to mają rozwijającego się Leonarda, Tony Parker, który jak wiadomo jest najmłodszym weteranem, był zawsze najmłodszym weteranem w N B A.
Jeśli Spurs, sorry, że ci przerwę, ale jeśli Spurs wygrają mistrzostwo, czy nie myślisz, że to byłby idealny moment dla Tima Duncana, żeby skończyć karierę?
To byłby idealny, ja, ja bym na jego miejscu skończył karierę wtedy, tak. Ale nawet jeśli Timmy odejdzie, może z nim odejdzie Gregg Popovich, chociaż nie wiadomo, to San Antonio dalej będzie w czubie. Nawet bez Timmy'ego Duncana, tak myślę. Może jeden, dwa sezony, coś im ten i wrócą, bo, bo to jest po prostu za dobra drużyna, tak? Mają za dużo, mają za, do, za dobry system już wpojony i oni grają po prostu kolejne elementy tej układanki, która, do, która dobrze funkcjonuje, więc za rok Spurs według mnie też będą kandydatami do czołowych miejsc i nawet do tytułu, bez względu na to, czy wygrają tytuł w tym roku, czy też nie.
Ja podejrzewam, że im dłużej byśmy powtarzali to, że to może być ostatni taniec Spurs, to, to oni tym bardziej by to udowadniali, że tak nie jest, więc podejrzewam, że jak przestaniemy o tym mówić, to tak się stanie. I przynajmniej w obecnym składzie osobowym to, to się może zmienić. Co do tego, co Karol powiedział, że to byłby rzeczywiście idealny moment, do, żeby zakończyć karierę dla, dla Tima Duncana. Zgodzę się pod warunkiem, że w siódmym meczu na boisku Miami Heat złapie piłkę zbitą przez Matta Bonnera, zrobi półtora kroku w tył za linię za trzy i trafi trójkę dającą dogrywkę. E, ale nie tak, tak serio mówiąc, no to, się, nie no, to, to jest tak zbudowany cały mechanizm, że nawet jak odejdzie Gregg Popovich, odejdzie Tim Duncan, to dalej R C Buford tak będzie budował ten zespół, że znajdzie kolejnych zawodników do tego systemu, znajdzie nowego trenera, których przecież co chwila z San Antonio wypuszcza się jako asystentów idących gdzie indziej taśmowo.
Że, że ta drużyna nie zginie. No, no oni, nie przypadkiem jest ta statystyka, o której ja wspominałem w poprzednim naszym podcaście, że na te trzydzieści parę lat ich obecności w N B A tylko cztery czy pięć razy nie było ich w playoffach. To nie jest przypadek. To jest rzeczywiście pokazanie, że w mieście, które nie jest w topie medialnym, <laughs> można zbudować drużynę naprawdę topową. No bo to trzeba określić, że Spurs, nie licząc Boston Celtics, Los Angeles Lakers i Chicago Bulls, są moim zdaniem czwartą najlepszą w historii drużyną jeszcze, jeszcze w N B A, bo za chwilę mogą ich przegonić Miami Heat.
Okej, no to zajęliśmy się tą drużyną, która, która oczywiście jest lepsza w tej serii. Zajmijmy się Dallas Mavericks, którzy będą mieli o wiele więcej problemów. Jak myślicie, co Rick Carlisle spróbuje zrobić, aby poprawić defensywę swojej drużyny, która w tym sezonie zasadniczym była najgorsza spośród wszystkich ekip w playoffach? Czy lepszym rozwiązaniem, o czym już troszeczkę wspominał Karol, nie była gra Brandona Wrighta w pierwszej piątce zamiast wychodzenie Samuela Dalamberta?
Nie wiem, może powinien wiązać sznurówki zawodnikom Spurs, żeby się potykali o własne nogi.
No myślę, że
No bo nie, to, sorry, no ja nie widzę jednego nawet zawodnika poza Shaunem Marionem, który może rzeczywiście coś dać w obronie. Brandon Wright jest zawodnikiem, który potrafi raz na jakiś czas zablokować jakiś nawet ważny rzut, jak to było chyba w starciu z Phoenix Suns. Ewentualnie co może Brandon Wright zrobić? No, załapać się do top ten z efektownym blokiem, wyrzucając piłkę w drugi rząd e, tych trybun. Nie ma, nie ma tam zawodnika, który jest w stanie to zrobić, więc naprawdę nie wiem, musi się laleczkę voodoo jakąś zrobić sobie trener Carlisle i dźgać Tony'ego Parkera, Tima Duncana i innych zawodników, żeby rzeczywiście przy oddawaniu rzutów trafiali w bok tablicy.
ja myślę, że Rick będzie kombinował. To na pewno będzie próbował grać strefą, będzie zmieniał krycie i, i z tym może, może próbować, bo chyba sam jest świadomy, że, że wygranie tej rywalizacji będzie bardzo ciężkie. Brandon Wright w pierwszej piątce myślę, że może się pojawić, ale nie w pierwszym meczu, kiedy nie będzie wychodziło i będzie szukał właśnie tych, tych rozwiązań na to, jak spowolnić Spurs, to wtedy może się pojawić. Aczkolwiek rzeczywiście nie wydaje się, żeby, żeby Dallas Mavericks mieli argumenty do tego, aby, aby San Antonio pokonać.
Szklanka do połowy pusta dla drużyny z Dallas, no ale nic dziwnego, skoro to ostatnie zwycięstwo Mavericks nad Spurs miało miejsce jeszcze wtedy, gdy, gdy w ich pierwszej piątce grał Jason Kidd. To chyba najlepiej podsumowuje szanse Mavericks w tej serii. Czyli rozumiem, że nie wierzycie w swoich ostatecznych typach nawet na jedno zwycięstwo Mavericks w tym pojedynku.
Nie, to nie.
Dla mnie sweep, sweep, sweep.
Tak, tak. To będzie jedyny sweep w moich typach na całe, na całe playoffy. Ja też.
Szoku, szoku mnie też.
No, ja nie lubię sweepów.
<laughs> Ale tu będziemy się różnić, na pewno jak dojdziemy do O K C, to będziemy się różnić.
Tak, to na pewno.